Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj wyjątkowo w okularach, dlatego że kadr do nagrywania momentów, w których jestem przy laptopie, jest trochę brudny <laughs> i dlatego musimy sobie poradzić z takim. Dzisiaj zapraszam Was na filmik, którego chyba u nikogo nie widziałam. To jest film, na który wpadłam całkowicie przypadkiem, dlatego że zastanawiałam się, jak dużo pamiętam z lektur. I dlatego też weszłam, znalazłam jakieś tam zbiory testów ze znajomości lektur na stronie QuizMe i będziemy sobie je dzisiaj rozwiązywać. I zaczniemy sobie od klasy piątej. Tutaj pierwszych widzę chłopców z placu broni, więc wejdziemy w chłopców i zobaczymy. Ja tej książki robiłam reread w zeszłym roku. Poziom trudny, chłopcy z placu broni, test lektury, test lektury. I gdzie jest najwięcej rozwiązań? Test lektury najtrudniejszy. Co zabrali Nemeczek bracia pastorowie podczas gry z kolegami? Kulki, kasztany, kamienie, kapsle. Kulki, kasztany, kamienie, kapsle. Przepraszam, co zabrali Nemeczkowi bracia pastorowie podczas gry z kolegami? To chyba były kulki. Dobrze! <laughs> Jakie kolory miała chorągiew fortecy na placu broni, którą zabrał Feriacz? Oj, tego nie będę tego pamiętała. Czerwono-zielony, czarno-czerwony, żółto-czerwony i czarny. Czarno-czerwony? A może żółto? Nie, czerwono-zielony, czyli coś, czego absolutnie nie obstawiałam. Który chłopiec z placu broni okazał się zdrajcą? Nie, o imiona też się mnie nie pyta. <laughs> Gereb chyba. Gereb. Boka, nowy przewodniczący, dał dowód swej odwagi, wyzywając Feriego Acza na pojedynek, przedostając się na wyspę wroga i zostawiając kartę na drzewie, spacerując nocą po cmentarzu, wkładając dłoń w płomień świecy. Wyzywając. A nie, faktycznie. Ups. Gereb proponował namówić dozorcę Słowaka, aby ten opowiedział się po stronie czerwonoskórych, poszczuł chłopcem psa, złożył na chłopców donos w szkole, wygnał chłopców z placu broni. Wygnał. Ojciec Gareba zjawił się na placu, aby odnaleźć syna, który uciekł z domu, nakłonić chłopców do ponownego przyjęcia syna do grupy, dowiedzieć się, czy jego syn jest zdrajcą, oskarżyć Bokę o zły wpływ na syna, dowiedzieć się, czy jego syn jest zdrajcą. To tę scenę dobrze pamiętam. Przy jakiej ulicy mieściła się kamienica Nemeczka? Też mogę nie wiedzieć. Ta rakoszańska mi tu najmniej pasuje, więc damy tą rakoszańską. <laughs> I dobrze. Jak miał na imię Boka?
Konstanty wygląda ładnie. Nie, bo Janosz. Jak dozorca ogrodu botanicznego potraktował czerwonoskórych? Poinformował rodziców o złym zachowaniu, złożył na nich skargę w szkole, chłopcy przekupili go, więc pozwalał im na wszystko, zabronił im bawić się na wyspie. Zabronił im bawić się na wyspie. Co chłopcy w związku z zbieraczy kitu przynieśli choremu Nemeczkowi? Honorowy dyplom, pamiątkową pieczęć, pamiętnik z podpisami wszystkich chłopców, ozdobną szarfę. Szarfę. Nie, honorowy dyplom. <laughs> Profesor Jack, dowiedziawszy się o istnieniu Związku Zbieraczy Kitu, pozwolił na dalsze jego funkcjonowanie, nakazał chłopcom rozwiązanie go, zmienił zasady działalności związku, wezwał do szkoły rodziców. Nakazał chłopcom rozwiązanie go. Kto z wymienionych nie był chłopcem z placu broni? Richter, Czele, Czonakosz, Sebenicz. Czonakosz? Nie, Sebenicz. No i dobra, przeliczanie. Twój wynik 7 na 12. Jeszcze nie zapełniłeś sobie awansu w strukturach chłopców z placu broni, ale niewiele ci brakuje, jeszcze trochę wysiłku i wszyscy będą musieli liczyć się z Twoją wiedzą. Teraz pora na opowieści z Narnii. Opowieści z Narnii, Lew, Czarownicy znajomości lektury. No dobra, ten, który ma najwięcej rozwiązań, tym się będziemy zajmowali. Rozpocznij test. Wiekowy właściciel domu, do którego trafiają dzieci, jest w powieści nazywany profesorem. To nawet bez czytania innych odpowiedzi pamiętam. Czy profesor wierzył w istnienie? Oczywiście, że tak. Istnienie Narnii. Kiedy dzieci zostały władcami Narnii, zasiadły na tronach w zamku Cair Paravel. Jeszcze jest opcja Kenwick Castle, Legermuth, Parsimon. Parsimon. W jaki sposób Aslan został uwolniony z więzów na kamiennym stole? Przegryzły je myszy, więzy magicznie opadły, przepaliło je słońce, Łucja i Zuzanna przecięły je nożem. Albo przegryzły je myszy, albo nie, więzy magiczne opadły. Przegryzły je myszy jednak. Jaki dar otrzymała Zuzanna od świętego Mikołaja? Zuzanna otrzymała łuk. Róg oraz łuk ze strzałami. W jaki sposób zamienione w kamienie przez czarownicę istoty odzyskały życie? Dzięki tchnieniu Aslana. Jaki przydomek nosiła Łucja, kiedy została królową? Łagodna, wspaniała, mężna, sprawiedliwa. Łagodna. Nie, mężna. <laughs> Dzieci odnalazły drogę powrotną do prawdziwego świata podczas pościgu za białym jeleniem, kierując się za dźwiękiem skrzypiec prowadzone przez białego ptaka, idąc śladem kwitnących jabłoni. Chyba za białym jeleniem. Tak. Jakimi słodyczami posłużyła się biała czarownica, by zaczarować Edmunda? To były ptasie mleczka.
Ale to chyba były w filmie. <laughs> No to w takim razie Rachtałtukami? Tukami? Kum, nie wiem co to. Kim była pani McReady? Służąca Aslana, ciotką rodzeństwa, siostrą Białej Czarownicy, gospodynią pastora. I to jest poprawna odpowiedź. Dzięki darowi otrzymanemu od świętego Mikołaja Łucja mogła wezwać na pomoc olbrzyma, uzdrowić rannych po wielkiej bitwie, sprawić, że armia Aslana stała się niewidzialna, zburzyć zamek Białej Królowej, uzdrowić rannych. Ona miała taki eliksir. Para bobrów, która pomagała dzieciom dotrzeć do Aslana, to małżeństwo. Pan i pani. I ile? 10? Chyba 10. Sprawdźmy. 10. Prawdziwa z ciebie dumna Narni, chyba duma. Sam Aslan mógł pogratulować Ci orientacji w tym niezwykłym świecie. Znasz praktycznie każdy kąt i każdą ścieżkę. Teraz dalej patrzę na listę lektur tutaj z tej piątej klasy i nie czytałam chyba nic, nie czytałam nic innego z tych, które tutaj są, więc przejdziemy sobie, widzę, że jest Akademia Pana Kleksa. Chciałabym bardzo Anię z Zielonego Wzgórza, bo jestem ciekawa, jakbym sobie poradziła. Dobra, idziemy do lektur klasy szóstej i tutaj mam Anię z Zielonego Wzgórza. Ja chcę trudny. Psychotest jest nawet. Test lektury poziom trudny. Jedyną serdeczną przyjaciółką Maryli była pani Małgorzata Linde w języku angielskim Rachel. Jak nazywała się ulubiona nauczycielka Ani? Jak zobaczę, to będę wiedziała. I to jest jednak nie wiem. Stacy. Muriel Stacy albo Olivia Stone. Muriel Stacy. Gilbert pośpieszył Ani z pomocą, gdy podczas odgrywania roli Elaine zapomniała fragmentu poematu. Łódka zaczęła nabierać wody, jej włosy wplotły się w gałęzie, zgubiła haftowaną chusteczkę. Nie, moi drodzy, to jest scena, w której Ania odgrywa straszną drama queen <laughs> i oczywiście udaje na tej łódce, jakby umierała, a ta łódka zaczyna nabierać wody. I on ją ratuje, oczywiście ona mu mówi, że dalej mu nie wybaczyła. Pierwsza piękna suknia sprawiona Ani przez Mateusza miała kolor, ona chyba była różowa, bo ona miała nie pasować do jej rudych włosów. Nie, czy brązowy. Okej, sorry. To może nie miała być właśnie różowa, bo nie pasowała. Ania miała kompleks na punkcie rudych włosów, ale była dumna z urody ust, uśmiechu, nosa, dłoni. Nosa. Tak. Maryla Cuthbert była porzuconą żoną, wdową, panną, mężatką. Panną.
Kto wyzwał Anię, by przeszła po szczycie dachu? Carol Sloane, Józia Pye, Ruby Gillis, Janka Andrews. Ta, której ona najbardziej nie lubiła, czyli Pajowa. Rodzice Ani mieli na imię Grace i Dustin, Leslie i Kenneth, Berta i Walter i Mary i Owen. Berta i Walter. Ania nie przyjęła stypendium uniwersyteckiego, by wspomóc Marylę, której groziła utrata wzroku. Wzroku ona nie dowidziała. Przedmiot, w którym Ania się wyróżniała i dzięki któremu otrzymała stypendium, to język angielski, of course. Of course. <laughs> Mało brakowało, a Ania nie poszłaby na piknik z powodu zaginięcia broszki. Jest. I ostatnie, ciasto z kroplami walerianowymi Ania upiekła na umówione na Zielonym Wzgórzu spotkanie z... Krople walerianowe, to była ciotka Józefina. A może pastor? Nie, pastor. Pastorem i jego żoną. Ciotka Józefina to była akcja ze skakaniem. Ze skakaniem do łóżka. Dobra, czyli mam 11 na 12, pomyliłam się tylko z tym kolorem sukienki. No to i tak uważam, że jest naprawdę nieźle. Dobra, testy z lektur, klasa szósta, powracamy. Pustyni w puszczy, Felix Natinika, ten obcy, Szaleństwa Panny Ewy. Jakie teraz są fajne lektury. Weźmiemy sobie tego obcego. Chociaż nie, zobaczę, jakie są w klasie siódmej i ósmej. I zrobimy chyba Dziady, bo wydaje mi się, że to jest taka lektura, którą się maltretuje wręcz dzieci. Dziady, część trzecia, część... Nie, weźmiemy część trzecią, bo jej się uczyłam już. Uczyłam. Czytałam. <laughs> Do niej w ogóle odnosiłam się na maturze. Chyba. Chyba? Nie, nie odnosiłam się do niej. Jakie słowo odnoszące się do Boga chce wypowiedzieć Konrad, ale uprzedza go szatan? Zło, car, tyran, dręczyciel. Do Boga chce wypowiedzieć Konrad. Ja wiem, że to tam było przerwane i to tam nagle tak było, ale uprzedza go szatan, chyba car. Proszę bardzo. Jaką informację wydobył ksiądz Piotr od diabła podczas egzorcyzmowania Konrada o planach powstania, o miejscu pobytu Rollinsona, o listach egzekucji, o nowych carskich postanowieniach? Chyba o nowych carskich postanowieniach? Nie, o miejscu pobytu Rollinsona. Co zostaje księdzu Piotrowi objawione podczas widzenia? Nadchodząca wielka wojna, potop zalewający świat, nadejście wskrzesiciela i obrońcy narodu, niekończąca się polska niewola. Nadchodząca wielka wojna, potop... Nie, nadejście wskrzesiciela i obrońcy narodu.
Do czego Wysocki porównuje naród polski? Poród, naród polski jak lawa, coś tam, coś tam, coś tam ukryta, coś tam, coś tam. <laughs> Jakiej rady w sprawie Rollinsona udziela senatorowi Nowosilcowowi doktor? Żeby napisać w jego imieniu fałszywy list do matki. Oj, tego nie będę wiedziała. Nie wiem, więc strzelam. I strzeliłam źle. <laughs> Co się stało z doktorem? Rozszarpały go wilki, zamarzł, nie mogąc dostać się do własnego domu, zachłysnął się podczas picia wina. Nie, został porażony przez piorun. Dobrze mi idzie. Senator dowiaduje się na czele spisku prowadzonych na Litwę stoi Czajkowski, Czartoryski, Sapieha, Chłopicki. Słuchajcie, nie będę tego kontynuowała, bo idzie mi tragicznie. Nic absolutnie nie pamiętam z dziadów. Ale na swoją obronę powiem, że ja ich nie czytałam. Nie czytałam, czytałam Wesele na przykład. Opowieść wigilijna, bo zbliżają się święta i uważam, że to jest... Ja bardzo lubię opowieść wigilijną. Bardzo lubiłam ją również, kiedy chodziłam do szkoły, tylko że ja jej nie miałam w klasie siódmej, tylko ja ją miałam w klasie piątej albo w klasie czwartej nawet. Zmarły wspólnik Scrooge'a nazywał się Marley. Jakub Marley. Bob Cratchit zajmował się u Scrooge'a na stanowisku kancelisty. To był oczywiście ten biedny mężczyzna. Jaka kara spotkała Marleya, o czym opowiada Scrooge'owi jego duch? On musiał nosić, staram się odpowiadać bez tych podpowiedzi, musiał nosić łańcuchy ciężkie i dlatego on wchodząc do domu, to znaczy jego duch jak wchodził do domu Scrooge'a, to był słyszany tymi swoimi, wiecie, wieczne dźwiganie łańcucha. Jaki obraz na końcu pokazuje Scrooge'owi duch przeszłych Wigilii? Jaki obraz na koniec pokazuje Scrooge'owi duch przeszłych Wigilii? Przeszłych? Czyli tych, które jemu minęły? Nie, wydaje mi się, że to była kobieta, którą niegdyś go kochała, otoczona rodziną. Tak samo zresztą jest w animacji disneyowskiej z myszką Miki. Najmłodszy syn Boba, mały Tim, chodził o kulach. On nie miał nóżki, czy coś tam mu się działo złego z nogą. Z dwojga dzieci, które duch tegorocznych świąt prezentuje Scrooge'owi, chłopiec uosabia ciemnotę, a dziewczynka... Z dwojga dzieci, które duch tegorocznych świąt prezentuje Scrooge'owi, chłopiec uosabia ciemnotę, a dziewczynka nędzę chyba. No, dobrze.
Duch przyszłych Wigilii pokazuje Scrooge'owi jego nagrobek. Scrooge dowiaduje się również, że umarł samotnie. Tak, i rodzina Boba straciła małego Tima i jest w żałobie. To. Kto jako jedyny był poruszony śmiercią Scrooge'a według wizji pokazanej mu przez ducha przyszłych świąt? Och, Bob! Uboga rodzina, która była mu winna pieniądze i zyskała... Nie, to nie to. Wiekowa niania, żebrak pod kościołem, siostrzeniec Fred. Nie, to siostrzeniec Fred, który zapraszał go na Wigilię, a on mu odmówił i później koniec końców do niego idzie. Nie, uboga rodzina. <laughs> Jaki świąteczny prezent Scrooge wysłał tej ubogiej rodzinie? Indyka. Ogromnego indyka. Jak Scrooge spędził ostatecznie święta? Poszedł do swojej rodziny. Świetnie bawił się na obiedzie u siostrzeńca. Tak, to jest to. Kiedy Bob zjawił się po świętach w pracy, Scrooge dał mu chyba więcej pieniędzy. Zaproponował mu, dopowiadał się. Podwyższał mu pensję i kazał dobrze ogrzewać miejsce pracy. No i on chyba tam, nie wiem, czy też nie pomógł temu małemu Timowi. Kobieta, z którą Scrooge zerwał zaręczyny, miała na imię Trudy Bella May Grace. Nie, Bella. Do tego bym nie wiedziała, ja takich rzeczy nie pamiętam. Podobają mi się te reklamy, które mi się wyświetlają. 10 na 12. No to też mi się wydaje, że nie było tak źle. Pójdziemy teraz do klasy ósmej, zobaczymy, jakie tu są testy. Co my tu mamy? Syzyfowe prace. Pan Tadeusz już jest w klasie ósmej? Dobra, Oskar i Pani Róża, bo bardzo lubię tę książkę, a dawno jej nie czytałam. Te znajomości lektury, ten, który ma więcej. Coś mi tu lata cały czas. Jaki pseudonim nosiła pani Róża jako zapaśniczka? Dusicielka z Langwedocji, Diabolika Sinclair, Stalowe Uda, Rzeźniczka, Stalowe Uda. Nie, Dusicielka z Langwedocji. Już mi dobrze idzie. Z jakiego powodu Popcorn znalazł się w szpitalu? Popcorn. Cierpiał na białaczkę, był mocno poparzony na całym ciele. Nie? Ale był tam też ktoś poparzony. Jak nazwano dziewczynkę, która stała się ukochaną i żoną Oscara? Sandry Hinka, Peggy Blue. Peggy Blue to na pewno. Proszę bardzo, pierwsze dobrze. Jaką propozycję składa ciocia Róża Oskarowi, odwołując się do pewnej tradycji ze swojego kraju? Żeby od 10 lat, tak, żeby każdy z dni do końca życia, do końca roku liczył za swoje 10 lat życia. Jaką obietnicę Oskar złożył Peggy Blue? Że pobije każdego, kto <laughs> będzie próbował ją przedrzeźniać, że będzie... Nie, on do niej przychodził w nocy, jak ona się bała. O tak, żeby pilnowała, nie, że będzie jej bronił przed duchami, z powodu których krzyczy w nocy. To tak, i on do niej tam chodził. Jaką charakterystyczną cechę wyglądu miał doktor dla Dusseldorf?
Oj, to tego też nie pamiętam. Blizny w kąciku ust, odstające duże uszy, czarne, krzaczaste brwi, krzywy nos po złamaniu. Zgaduję, jeżeli jakby Oskar jest chłopcem, to on będzie zwracał uwagę na takie dosyć dziwne rzeczy, więc uszy? Nie, czarne, krzaczaste brwi. To była moja drugi, no. Jak Oskar postanowił spędzić Boże Narodzenie? Poszedł wraz z Peggy Blue do szpitalnej kaplicy, ukrył się pod łóżkiem i nie chciał wyjść, zorganizował choinkowe spotkanie dla wszystkich pacjentów, uciekł ze szpitala i pojechał do domu cioci Róży. Ukrył się pod łóżkiem i nie chciał... On chyba nie chciał wyjść, zorganizował... Albo pierwsze, albo drugie. Nie, uciekł ze szpitala i pojechał do domu ciotki. Oskar sądził, że w nocy krzyczy Peggy, w rzeczywistości jednak był to Einstein. Nie Bekon. Bekon, bo Bekon był tym, który miał spopalone ciało. Jaki prezent otrzymał 90-letni Oskar od Pana Boga? Uświadomił sobie, że nie jest niczemu winny. Na co choruje Oskar? Guz mózgu, białaczka, wada serca, rak trzustki. Białaczka. Patrzyłam po objawach, jakie miał w książce. Czym ciocia Róża poczęstowała Oskara, gdy trafił do jej domu na Wigilię? Nie wiem, pomarańczami? Nie, dużą filiżanką czekolady. Co napisał Oskar w swoim ostatnim liście do Pana Boga? Ma 110 lat, to dużo i chyba zaczyna umierać. Dziękuję za wszystkie dary, które otrzymał. Ostatecznie stwierdza, że Bóg jednak istnieje, pragnie adoptować ciocię Różę. Ma 110 lat i to dużo i chyba zaczyna umierać. Twój wynik to 6 na 12. No to tu poszło mi słabo, ale tak jak mówię, na swoją obronę mam to, że dawno tej książki nie czytałam. To by było na tyle, bo już laptop mój nie dawał rady, a ja jeszcze przecież muszę zmontować ten film. Dajcie mi znać w komentarzach, czy podobają Wam się takie filmy i ile punktów Wy zdobyliście przy którychś z tych książek. Ja sobie bardzo chętnie poczytam te komentarze. Dziękuję Wam bardzo, że oglądaliście. Cześć!